Nie powinniśmy nigdy samodzielnie leczenia modyfikować, leków odstawiać bez porozumienia z lekarzem. Bardzo często rodzice popełniają szereg błędów, ponieważ leki przeciwastmatyczne są bardzo dobre i bardzo skuteczne. Dość szybko dochodzi więc do zaprzestania jakichkolwiek występowania objawów niekorzystnych ze strony układu oddechowego. Dzieci przestają chorować, zaczynają dobrze spać, dobrze tolerować wysiłek fizyczny, sprawiają wrażenie zupełnie zdrowych dzieci. Wtedy aż prosi się, żeby pod wpływem impulsu własnego albo otoczenia odstawić leki, które dziecko dostaje. Ponieważ tak naprawdę my chcemy mieć zdrowe dzieci, nie bardzo chcemy do końca wierzyć w to, że rozpoznanie astmy jest rozpoznaniem na całe życie. Rodzice więc bez porozumienia z lekarzem modyfikują leczenie, zmniejszając dawki leku, często zapominają o podawaniu tych leków. Również takim momentem, który skłania do odstawienia leków, jest okres wakacji. Wydaje się wszystkim, że tak jak dzieci jadą na wakacje, na wakacje jedzie również choroba i wówczas odstawiają leczenie, które powinno być stosowane. Dlatego też dzieci, wracając po okresie wakacyjnym i kiedy nakłada się na stres szkolny, na powrót do szkoły, na kontakt z alergenami infekcje jesienne, tak często mają zaostrzenia astmy związane właśnie z jesiennymi infekcjami, z jesiennym pogorszeniem pogody, ale również często z tym, że nie były w sposób prawidłowy leczone w okresie wakacyjnym.